Witajcie kochani, dzień dobry. Ja nazywam się Weronika Gucman, witajcie na moim kanale. Dzisiaj taki temat o energii życiowej. Często ta energia, ten temat, to hasło, to określenie przejawia się czy to na zajęciach, czy w rozmowach z Wami, z uczestnikami moich zajęć jogi. Czym naprawdę jest ta energia? Bo mówi się właśnie o energii życiowej, używamy też określenia prana, używamy też określenia chi. Więc właściwie wszystko to świadczy o tym samym. Ile my mamy tej energii fizycznej w życiu, jak czujemy w sobie tę moc do życia. Na tą energię życiową składać się może też taka, mówi się o energii emocjonalnej, o energii umysłowej, czyli o możliwościach takiego skupienia, koncentracji, o energii duchowej, czyli związanej z kolei z wartościami, o tym, kim jesteśmy, z tożsamością powiedzmy. Więc to wszystko mogą być te składowe energii naszej życiowej. Ja już na pewno Wam o tym mówiłam w jakimś filmie, że takim głównym zasobnikiem w ciele, jeżeli chodzi o organ energii życiowej, to są nasze nerki. Nasze nerki. Dbamy o nasze nerki, bo w nerkach jest ta nasza moc do życia, ta siła właśnie, ta tężyzna człowieka. Nerki za to odpowiadają. I śledziona to jest też taki organ, o który też trzeba zadbać. Wszystkie trzeba zadbać, <laughs> wiadomo, ale w kontekście energii życiowej. I ponieważ energia życiowa jest powiązana z krwioobiegiem, to teraz pomyślmy sobie, zastanówmy się, czy występuje u nas taka tendencja do obsesyjnego czy takiego natarczywego myślenia. Jest jakaś sytuacja i zaczynamy o niej myśleć, myśleć, myśleć. Cały czas pracujemy, tu jesteśmy. Rozkminiamy, rozważamy, przetwarzamy informacje.
Tu jest jakby główna uwaga, nazwijmy to. I jeżeli się tak dzieje, bo oczywiście są momenty, kiedy musimy się skoncentrować, skupić, przeanalizować coś, takie jest nasze życie, że jesteśmy dużo w głowie, ale chodzi o takie natarczywe powracanie do myśli, czyli po prostu nakręcamy się tutaj. I wtedy co się dzieje w ciele? Wtedy, ponieważ energia powiązana jest z krwioobiegiem, to ten nasz mózg, powiedzmy, musi być zasilony w więcej krwi, tak? Bo tu jest potrzeba energii, tu się coś dzieje, tu. Więc więcej idzie do tak zwanej obsługi mózgu. Energii razem z krwią. I to osłabia nam nerki i śledzione, czyli organy, które są odpowiedzialne za radzenie sobie z trudnymi sytuacjami, z tak zwanym stresem ogólnie szeroko pojętym. Więc zamiast sytuacji, w której energia przebiega nam w całym ciele swobodnie, harmonijnie, my absorbujemy ją do tak zwanej obsługi mózgu. No ale no dobrze, no to co możemy z tym zrobić? No wiadomo, no musimy myśleć, chociaż niektórzy twierdzą, że myślenie jest przereklamowane. Mało jesteśmy w ciele, dużo jesteśmy w głowie, takie jest życie. Trzeba sobie z tym jakoś poradzić, mamy na to różne sposoby, różne drogi, różne narzędzia, po różne sięgamy. Jeżeli ktoś się jakkolwiek nad tym zastanawia, to na pewno już ma jakieś doświadczenia. A do czego ja bym tutaj zachęcała? Do bardzo prostej sytuacji, czyli do sięgnięcia po swój oddech. Proste narzędzie, które zawsze jest pod ręką. Oczywiście to proste narzędzie może być za proste dla niektórych albo dla wielu, bo co to takiego, oddychamy, codziennie oddychamy, po prostu nie da się bez oddychania. Ale chodzi nam o świadomy oddech, o to, żeby świadomie oddychać. Świadomie, czyli tak, że czujemy, że wdech nam wpływa w ciało i wydech z niego wypływa. Świadomie. Mamy to poczucie oddechu. Może być to za proste, nie? Taki tam oddech. Jakby było gdzieś, nie wiem, tam z głębi Puszczy Amazońskiej coś do nas, albo tam z Księżyca coś przyleciało, to wtedy tak, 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 to musi być coś, wow, ekstra, bo jest z daleka, a tutaj taki zwykły, prosty oddech, świadomy.
Więc ja zachęcam. <clears throat> Nagrywałam ostatnio film o oddychaniu. Gdyby ktoś był ciekawy, to można sobie posłuchać. Tam szerzej o tym mówię. Dlaczego między innymi ten świadomy oddech tak jest nam potrzebny, żebyśmy się nauczyli świadomie oddychać. No i teraz idziemy dalej z tym świadomym oddechem, <clears throat> który zawsze mamy pod ręką, pamiętamy o tym. Jak zaczynamy ten świadomy oddech jest powiązany z najnowszą ewolucyjnie częścią mózgu, w tym między innymi z korą mózgową, co pozwala nam wzmocnić odczuwanie teraźniejszości, bo my chcemy być właśnie w teraźniejszości, jakkolwiek to brzmi. Chcemy odczuwać to, co się dzieje wokół nas właśnie w takiej chwili, w której to się dzieje. Więc to świadome oddychanie pozwala nam też pozbyć się tego natarczywego myślenia. Spróbujcie sobie kiedyś takie proste ćwiczenie, nawet 10 oddechów. 10 oddechów świadomych do ciała. Zobaczycie, jak tu się po prostu wszystko odpręża. Tu się wszystko odpręża. To jest niesamowite. Ja zachęcam. Jak zaczynamy odczuwać teraźniejszość, to co się wokół nas dzieje, no to od razu mamy jakby więcej radości. Nasze nerki sobie świetnie funkcjonują, ta energia przepływa tak bez przeszkód, czy lepiej zasila całe nasze ciało, wszystkie organy, wszędzie dociera, nie tylko tutaj, po prostu wszystko idzie tu do głowy, potem nas boli głowa, nie możemy spać i tak dalej. <clears throat> Więc oddychamy, wzmacniamy przez to dostęp do odczuwania teraźniejszości w danej chwili. Łatwiej być może poradzimy sobie z tymi natarczywymi, negatywnymi, trudnymi, takimi myślami powracającymi obsesyjnie. No i tutaj jeszcze jakby, żeby poczuć tą nową energię w ciele, czy tą świeżą taką, to najpierw pozwólmy sobie na pozbycie się tej starej, takiej zastałej, zalegającej energii, która jest do takiego wywietrzenia.
I najlepszymi praktykami, które ja też stosuję i wyczytałam, proste oczywiście, ja wiem, że proste znowu budzi takie, o Jezu, proste, no musi być coś ekstra, nie wiem, skomplikowane, wymyślone, gdzieś skądś przychodzi ze świata do nas, a tu proste. Wytrząsanie, wytrząsamy nasze ciało, tak jak zwierzęta w przyrodzie. Po stresie idą do lasu i się wytrząsają, tak? I koniec sprawy. Było, minęło. My tam zaczynamy przetwarzać, co tam było, opowiadać o tym, sączyć, historie, wyobrażenia dodawać, swoje jeszcze. Wiadomo, że jak jest trudno, chcemy się tym podzielić. Jak się coś u nas wydarzyło, no to chcemy, ale nie róbmy tego przez całe lata. Po prostu wytrząśnijmy tą starą, zalegającą energię z ciała. To jest jeden bardzo fajny sposób. A drugi, oklepywanie ciała. Genialne. To jest, w tai chi używa się oklepywanie ciała. Więc to jest takie, jakbyśmy po prostu odkurzali trochę jakieś tam stare dywany. Wywalamy to, wywalamy, wywalamy. No i zachęcam do tego, jeżeli ktoś ma potrzebę i czuje, że ma za mało, a mamy potencjał w sobie, zapewniam, i każdy może mieć do niej dostęp, do tej energii życiowej. Mamy swój potencjał. Więc zachęcam do tego, żeby się poprzyglądać, jak funkcjonujemy, jeżeli chodzi tutaj o przetwarzanie, myślenie, powracanie obsesyjne albo takie natarczywe zalew tych myśli, żeby sobie pozwolić, żeby one odpłynęły poprzez świadomy oddech, pozwolić na to, żeby wraz z krwiobiegiem energia dostała się do naszych nerek i do naszej śledzionej i poprzez ten swobodny przepływ łatwiej nam wzmacniamy doświadczanie teraźniejszości. I ja w kolejnym filmie zapraszam Was na taką krótką sesję, w której właśnie najpierw odkurzymy swoje ciało, czyli pozbędziemy się starej, zalegającej energii i potem wpuścimy w ciało właśnie świeżą, nową, taką, która będzie nas zasilała i poprzez krótki, świadomy oddech też pozwolimy sobie, przynajmniej spróbujemy na to, żeby tu pojawiło się więcej przestrzeni. No i za dzisiaj bardzo Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do kolejnego filmu, w którym przećwiczymy to wszystko. Do zobaczenia.